Głośna muzyka i adrenalina to jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Deskorolkarze i fani jazdy na BMX-ie mają w Cieplicach miejsce, gdzie mogą oddawać się swojej ulubionej rozrywce. W oficjalnie otwartym skateparku znajduje się wszystko to, co jest potrzebne młodym ludziom do wykonywania spektakularnych trików i ewolucji.
To jest w jakiś sposób moje dziecko. Projektowali oni sami, czyli pierwsza inwestycja w Jeleniej Górze, gdzie młodzież sama zaprojektowała, sama wiedziała, co chce. I teraz, znaczy ja jestem przerażony, bo ta wysokość tych skoczni jest taka, że ja truchlałem, no ale mówią, że wreszcie jest. No i najważniejszą podkreślają, tego na Dolnym Śląsku jest jeden, jedyny taki duży.
To pierwsze tego typu miejsce w Jeleniej Górze. To jednak nie koniec inwestycji. Plac będzie bowiem doposażony w kolejne instalacje. Jak mówią sami zainteresowani, takiej inwestycji im brakowało.
W tamtym roku i 2 lata temu tak naprawdę walczyliśmy z władzą, żeby gdziekolwiek jeździć. Jeździliśmy po ulicach, ale ludzie nas wyganiali. Nie mieliśmy kompletnie ani jednego miejsca, gdzie możemy jeździć. A najbliższy skatepark jest godzinę od Jeleniej. Więc albo Wałbrzych, Świeradów, Legnica. Więc no, długo czekaliśmy na to, żeby był skatepark.
Imprezie towarzyszyły zawody Dirt Jam w kategorii BMX, MTB i deska. 44 uczestników biorących udział w rywalizacji prezentowało wiele widowiskowych trików.
Na deskarolce na przykład podstawowym trikiem jest kickflip, podstawowym. Jest to jeden z pierwszych takich trików, który jest na przykład bardzo fajnym trikiem, który polega na zrobieniu ollie, kopnięcia deski i wtedy jest kickflip, ponieważ deskorolka obraca się o 180 stopni wokół własnej osi. To jest trik, który na pewno zobaczymy i będzie wykonywany przez wiele osób. Rowerzyści myślę, że będą raczej wykonywać triki na większych przeszkodach.
Budowa skateparku kosztowała 200 tysięcy złotych.